Jeśli mężczyzna szczerze interesuje się kimś, jego ciało, gesty i działania często zdradzają prawdziwe uczucia. Nawet jeśli próbuje je ukryć, niektóre subtelne zachowania flirtujące mimowolnie wychodzą na jaw, ujawniając jego intencje. Te sygnały mają głębokie psychologiczne podstawy i gdy raz je poznasz, zaczniesz dostrzegać je wszędzie. Odkryjmy więc dziesięć niepodważalnych oznak flirtu, których mężczyźni po prostu nie są w stanie ukryć, gdy ktoś naprawdę im się podoba. Wszystko oparte na męskiej psychologii. Numer jeden. Żartobliwe droczenie jako wyraz zainteresowania. Kiedy mężczyzna czuje do ciebie coś więcej, często okazuje to poprzez subtelne, żartobliwe droczenie. To jego sposób na stworzenie lekkiej, swobodnej atmosfery i nawiązanie bliższego kontaktu. Może celowo wyolbrzymiać twoje cechy, z humorem komentować twoje nawyki lub w żartobliwy sposób podważać twoje opinie. Nie robi tego, by cię urazić, wręcz przeciwnie, to jego metoda na zbadanie, jak reagujesz i znalezienie wspólnego rytmu w rozmowie. Takie delikatne przekomarzanie się wnosi do waszej interakcji ekscytującą dynamikę, sprawiając, że rozmowy stają się bardziej wciągające i naturalne. Co więcej, pozwala mu spędzać z tobą więcej czasu w sposób niewymuszony, bez konieczności otwartego wyrażania swoich uczuć. Często stoi za tym mieszanka nieśmiałości i fascynacji. Drocząc się z tobą, stara się rozładować napięcie i wyróżnić się na tle innych. Jeśli pozytywnie reagujesz na jego humor i odwzajemniasz tę grę słów, jego żartobliwe zaczepki staną się coraz częstsze. Tworzy się wtedy między wami niewidzialny kod porozumienia, który dodaje relacji lekkości i zacieśnia waszą emocjonalną więź. Z czasem może stać się to swego rodzaju intymnym rytuałem, który pozwala budować coraz większą bliskość. Obserwuj także jego mimikę i mowę ciała. Jeśli jego oczy błyszczą, a na twarzy pojawia się zawadiacki uśmiech, to jasny znak, że chce być blisko ciebie. Nawet jeśli czasem udaje nonszalancję, w rzeczywistości każda jego zaczepka jest ukrytą próbą zwrócenia twojej uwagi. Nie chodzi tylko o same słowa. Często mężczyzna, który czuje do ciebie coś więcej, może również lekko dotykać cię podczas tych żartobliwych wymian, na przykład on delikatnie szturchać cię w ramię czy udawać przypadkowe muśnięcia. To dodatkowy sygnał, że zależy mu na budowaniu fizycznej i emocjonalnej bliskości. Podsumowując, jeśli on ciągle cię droczy, robi to z ciepłym uśmiechem i szuka okazji, by spędzić z tobą więcej czasu, to znak, że jesteś dla niego kimś wyjątkowym. Właśnie w ten sposób wielu mężczyzn, często nieświadomie, okazuje swoje zainteresowanie i próbuje zdobyć twoją uwagę. Numer dwa. Odbija twoje ruchy i energię niczym lustro. Gdy mężczyzna jest tobą naprawdę zainteresowany, jego ciało w sposób instynktowny zaczyna dostosowywać się do twojego. Nieświadomie odzwierciedla twoją postawę, gesty, a nawet sposób mówienia. Jeśli pochylasz się do przodu, on również wykona podobny ruch. Gdy się śmiejesz, po chwili dołącza do ciebie, nawet jeśli nie do końca zrozumiał powód twojej radości.
To zachowanie, głęboko zakorzenione w psychologii, jest sygnałem harmonii i niewidzialnej więzi, którą stara się z tobą zbudować. W ten niewerbalny sposób mówi ci: nadajemy na tych samych falach. To zjawisko nie jest przypadkowe. Jego podświadomość dąży do tego, byście poczuli się ze sobą jeszcze bardziej związani, zarówno emocjonalnie, jak i fizycznie. Gdy ktoś odzwierciedla nasze ruchy, podświadomie zaczynamy postrzegać tę osobę jako bliższą i bardziej przyjazną. Dlatego zwróć uwagę na to, czy dostosowuje swój sposób mówienia do twojego tempa, czy powtarza niektóre twoje słowa, a może nieświadomie odwzorowuje twoje gesty. To drobne, ale niezwykle wymowne sygnały, które pokazują, że w twoim towarzystwie czuje się swobodnie i angażuje się w interakcję na głębszym poziomie. Świadczy to o tym, że nie tylko słucha cię uważnie, ale także pragnie być z tobą w pełnej synchronizacji. W jego zachowaniu nie ma przypadku. Jest ono dowodem na to, że chce cię lepiej poznać i instynktownie buduje między wami nić porozumienia. Jeśli zauważysz, że jego ruchy często odzwierciedlają twoje, czy to sposób, w jaki trzyma dłonie, sposób, w jaki się nachyla, czy nawet rytm oddechu, masz jasny sygnał, że czuje do ciebie coś więcej. Jest to subtelny, ale niezwykle potężny mechanizm, który sprawia, że między wami pojawia się niewidzialne przyciąganie. Takie odzwierciedlanie często dzieje się poza jego świadomością, a jednak to jeden z najpewniejszych znaków, że mężczyzna jest tobą zafascynowany. Wystarczy przyjrzeć się tym drobnym szczegółom, by zrozumieć, jak silnie działa na niego twoja obecność. Numer trzy. Szuka okazji do delikatnego kontaktu fizycznego. Gdy mężczyzna czuje do ciebie przyciąganie, niemal instynktownie stara się znaleźć subtelne sposoby na nawiązanie fizycznej bliskości. Jego dotyk nigdy nie jest nachalny ani wymuszony. Wręcz przeciwnie, jest lekki, niemal ulotny, ale jednocześnie zamierzony. Może to być przypadkowe muśnięcie twojego ramienia podczas rozmowy, krótkie położenie dłoni na twojej talii, gdy przechodzi obok, czy odruchowe podanie ręki, gdy schodzisz po schodach. Takie gesty to dla niego sposób, by nie tylko stworzyć między wami pewną bliskość, ale też sprawdzić, jak reagujesz na jego obecność i czy czujesz się dobrze w jego towarzystwie. Czasem dotyk ten przybiera formę żartobliwego szturchnięcia, delikatnego poklepania po plecach w trakcie rozmowy lub niewinnego poprawienia kosmyka twoich włosów, jeśli opadł ci na twarz. Niezależnie od sytuacji, jego ciało w naturalny sposób szuka punktów styku, bo to właśnie przez dotyk mężczyzna może przekazać to, czego nie powiedzą słowa. Co więcej, te drobne gesty wyzwalają oksytocynę, hormon odpowiedzialny za budowanie poczucia bliskości i zaufania. Nawet jeśli nie zdaje sobie z tego sprawy, jego podświadomość dobrze wie, że fizyczny kontakt wzmacnia emocjonalną więź. Obserwuj jego zachowanie, gdy wasza rozmowa staje się żywa i pełna śmiechu.
Czy zbliża się do ciebie jakby odruchowo, skracając dystans, czy przy każdej okazji znajduje pretekst, by chociaż na chwilę nawiązać kontakt? Takie subtelne, nienachalne gesty potrafią zdradzić więcej niż jakiekolwiek słowa. To jego sposób na pokazanie, że nie jest ci obojętny i chce się przekonać, czy twoje uczucia są podobne do jego. Warto też zwrócić uwagę na sposób, w jaki reaguje, jeśli to ty przypadkiem go dotkniesz. Jeśli natychmiast odwzajemnia gest, nawet w ledwo zauważalny sposób, to wyraźny sygnał, że podświadomie dąży do większej bliskości. Mężczyźni często nie mówią wprost o swoich uczuciach, ale ich ciało mówi za nich. Jeśli więc w jego zachowaniu widzisz powtarzający się schemat delikatnego dotyku, możesz być pewna, że nie jest to przypadek. Numer cztery. Zauważa i komplementuje nietypowe detale. Gdy mężczyzna jest tobą naprawdę zafascynowany, jego uwaga skupia się na szczegółach, które dla innych mogą pozostać niezauważone. Zamiast rzucać standardowe komplementy w stylu masz piękne oczy czy świetnie wyglądasz, koncentruje się na wyjątkowych cechach, które czynią cię niepowtarzalną. Może wspomnieć, jak wyjątkowo brzmi twój głos, gdy opowiadasz coś z pasją, albo jak twoje gesty odzwierciedlają twoją pewność siebie i naturalną elegancję. Być może zauważa, że masz charakterystyczny sposób śmiechu, który sprawia, że inni również zaczynają się uśmiechać. To, że zwraca uwagę na takie niuanse, świadczy o tym, że widzi w tobie coś więcej niż tylko atrakcyjny wygląd. Dla niego nie liczy się wyłącznie powierzchowność. On chce poznać i docenić twoją osobowość, sposób myślenia oraz unikalne cechy, które wyróżniają cię na tle innych. Kiedy zauważa rzeczy, których nikt inny wcześniej nie podkreślał, to znak, że naprawdę się tobą interesuje. Mężczyźni, którzy dostrzegają takie detale, często robią to, ponieważ pragną podkreślić, że widzą w tobie coś wyjątkowego. Ich komplementy nie są przypadkowe ani wymuszone. Płyną naturalnie, wynikają z autentycznego zauroczenia. Co więcej, świadczą o tym, że naprawdę cię obserwuje i zwraca uwagę na drobiazgi, które dla innych mogą wydawać się nieistotne. Możesz zauważyć, że kiedy mówi o tych detalach, robi to w sposób, który podkreśla jego szczerość. Może nawet nawiązywać do wcześniejszych rozmów, przypominając sobie coś, co kiedyś powiedziałaś i pokazując, że naprawdę cię słucha. Takie uwagi nie tylko sprawiają, że czujesz się wyjątkowo, ale także budują między wami głębszą więź. Jeśli więc zauważysz, że jego komplementy nie są powierzchowne, ale odnoszą się do twojego charakteru, unikalnych cech czy drobnych gestów, możesz być pewna, że nie jest to przypadkowe. To jeden z najbardziej wymownych sygnałów, że jego zainteresowanie tobą jest szczere i wykracza daleko poza to, co widać na pierwszy rzut oka. Numer pięć. W subtelny sposób ujawnia swoje instynkty opiekuńcze. Gdy mężczyzna darzy cię prawdziwym uczuciem, naturalnie pojawia się w nim potrzeba troszczenia się o twoje bezpieczeństwo i komfort.
Nie wyraża tego poprzez wielkie deklaracje, lecz przez drobne, lecz znaczące gesty, które świadczą o jego uwadze i zaangażowaniu. Być może instynktownie ustawia się tak, by znajdować się między tobą a tłumem ludzi, nawet jeśli sam tego nie komentuje. Może bez wahania poda ci rękę, gdy widzi, że schodzisz po nierównym chodniku, lub bez słowa okryje cię swoją kurtką, gdy zauważy, że jest ci zimno. Takie zachowanie nie wynika z chęci kontrolowania cię, lecz z naturalnej potrzeby zapewnienia ci poczucia bezpieczeństwa. Mężczyzna, który naprawdę się tobą interesuje, nie musi tego mówić wprost. Jego działania zdradzają więcej niż słowa. Może to być coś tak prostego, jak wiadomość wysłana późnym wieczorem z pytaniem, czy bezpiecznie dotarłaś do domu. Może to także być sposób, w jaki obserwuje otoczenie, gdy jesteście razem, upewniając się, że czujesz się komfortowo. To, jak się zachowuje w codziennych sytuacjach, mówi wiele o jego uczuciach. Nie chodzi o wielkie gesty czy teatralne deklaracje, ale o instynktowne działania, które pokazują, że twoje samopoczucie jest dla niego priorytetem. Jeśli zauważysz, że bez namysłu robi rzeczy, które sprawiają, że czujesz się bardziej komfortowo, to jasny znak, że jesteś dla niego kimś wyjątkowym. Co istotne, taki mężczyzna nie oczekuje niczego w zamian. Jego opiekuńczość nie jest sposobem na zdobycie twojej uwagi. On po prostu działa w ten sposób, ponieważ twoje dobro naprawdę leży mu na sercu. Jeśli więc widzisz, że dba o twoje potrzeby, nawet te najmniejsze, możesz mieć pewność, że nie jest to przypadek. To wyraźny sygnał, że zajmujesz w jego życiu szczególne miejsce. Numer sześć. Wspomina o wspólnej przyszłości. Kiedy mężczyzna jest tobą naprawdę zainteresowany, w naturalny sposób zaczyna wplatać cię w swoje plany na przyszłość, choćby w zupełnie luźnej i niezobowiązującej formie. Może mimochodem rzucić: musimy kiedyś spróbować tej nowej kawiarni, albo byłem, byłem ostatnio w miejscu, które na pewno by ci się spodobało. Na pierwszy rzut oka takie stwierdzenia mogą wydawać się zwykłą rozmową, ale w rzeczywistości kryje się za nimi coś więcej. To subtelny sposób na zaznaczenie, że wyobraża sobie ciebie jako część swojego życia i chce spędzać z tobą więcej czasu. Tego rodzaju uwagi nie są przypadkowe, wynikają z głębszej potrzeby emocjonalnej bliskości. Poprzez włączanie cię w swoje myśli o przyszłości, nawet jeśli robi to w sposób żartobliwy czy nieco nieśmiały, testuje twoją reakcję i sprawdza, czy myślisz w podobny sposób. To sposób na delikatne sprawdzenie, czy również chcesz, by wasza relacja rozwijała się dalej. Może to także być jego sposób na stopniowe oswajanie cię z myślą o wspólnych planach, bez ryzyka, że zareagujesz na to z dystansem. Takie sygnały są wyraźnym znakiem, że nie traktuje waszej znajomości jako przelotnej. Zamiast skupiać się wyłącznie na tym, co tu i teraz, daje ci do zrozumienia, że myśli o was w dłuższej perspektywie. Nawet jeśli jego słowa wydają się jedynie lekkim wspomnieniem przyszłości, warto zwrócić uwagę, jak często się powtarzają i jak naturalnie wplatają cię w swoje życie.
Jeśli zauważysz, że regularnie mówi o wspólnych planach, niezależnie od tego, czy dotyczą one kolejnego weekendu, podróży, czy nawet odległej przyszłości, to znak, że zależy mu na budowaniu waszej relacji. Mężczyzna, który nie widzi dla kogoś miejsca w swoim życiu, nie będzie tworzył okazji do dalszych wspólnych chwil. Natomiast jeśli dostrzega ciebie w swoich przyszłych planach i robi to w sposób spontaniczny i szczery, możesz być pewna, że traktuje cię wyjątkowo. Numer siedem. Śmieje się z twoich żartów, nawet jeśli nie są najlepsze. Śmiech jest jednym z najbardziej naturalnych i silnych sygnałów bliskości między ludźmi. To nie tylko reakcja na coś zabawnego, ale także subtelny sposób wyrażania sympatii, komfortu i przywiązania. Jeśli mężczyzna, który ci się podoba, śmieje się z twoich żartów, nawet wtedy, gdy nie są one wyjątkowo błyskotliwe, to znak, że czuje do ciebie coś więcej. Nie chodzi o sam humor, lecz o to, że czerpie radość z przebywania w twoim towarzystwie. Jego śmiech pokazuje, że dobrze się przy tobie czuje, a każdy pretekst, by uśmiechnąć się w twojej obecności, jest dla niego cenny. Mężczyzna, który jest autentycznie zainteresowany, często będzie reagował na twoje słowa z większym entuzjazmem niż inni. Możesz zauważyć, że śmieje się nieco głośniej niż zwykle, nawet jeśli żart nie jest szczególnie zabawny lub że uśmiecha się w momentach, które dla innych mogą nie być komiczne. Czasami nie chodzi nawet o same dowcipy. Może rozbawić go sposób, w jaki coś opowiadasz, twoje gesty, ekspresja twarzy czy spontaniczne komentarze. Jego reakcja jest bardziej wyrazista, ponieważ widzi w tobie coś wyjątkowego, co go przyciąga. Śmiech ma ogromne znaczenie w relacjach międzyludzkich. Jest jednym z najprostszych i najskuteczniejszych sposobów budowania więzi. Mężczyzna, który chętnie się śmieje w twoim towarzystwie, chce w ten sposób stworzyć między wami pozytywną atmosferę i zachęcić cię do dalszego otwierania się. Gdy dwoje ludzi potrafi razem żartować, ich rozmowy stają się bardziej swobodne, a relacja naturalnie się pogłębia. Dzięki temu oboje czują się ze sobą coraz bardziej komfortowo. Szczególnie istotne jest to, że jego śmiech nie musi ograniczać się wyłącznie do dowcipów. Możesz zauważyć, że bawią go twoje drobne nawyki, sposób, w jaki coś opowiadasz, czy nawet niezamierzone pomyłki. Jeśli uśmiecha się, kiedy robisz coś zupełnie zwyczajnego, to znak, że nie chodzi mu tylko o humor, ale o ciebie jako osobę. Dostrzega w tobie coś ujmującego i ceni każdą chwilę spędzoną w twojej obecności. Niektórzy mężczyźni, kiedy są zauroczeni, mogą nawet przesadzać ze swoją reakcją na żarty, śmiejąc się trochę dłużej i głośniej, niż byłoby to konieczne. Może to być ich sposób na pokazanie, że zwracają na ciebie uwagę i chcą, abyś czuła się przy nich dobrze. Inni mogą uśmiechać się delikatnie, ale za każdym razem, gdy się odzywasz, ich oczy będą pełne ciepła i zainteresowania. Niezależnie od stylu, jedno pozostaje pewne. Jeśli mężczyzna stale reaguje na twój humor, oznacza to, że w jakiś sposób go przyciągasz. Śmiech to także forma flirtu. Kiedy ktoś śmieje się w odpowiedzi na twoje żarty, daje ci do zrozumienia, że czuje się dobrze w twoim towarzystwie i chce, abyś to zauważyła.
To forma budowania pozytywnej energii między wami i subtelny sposób na wyrażenie zainteresowania bez używania słów. Możesz także dostrzec, że jeśli coś go rozśmieszy, instynktownie zerka na ciebie, aby sprawdzić, czy też się śmiejesz. To znak, że twoja reakcja ma dla niego znaczenie. Chce, abyście razem cieszyli się tym samym momentem. Często można to zaobserwować w grupie ludzi. Jeśli ktoś jest tobą zainteresowany, jego oczy mimowolnie kierują się w twoją stronę, gdy dzieje się coś zabawnego, jakby podświadomie chciał dzielić się z tobą radością. Ostatecznie śmiech jest jednym z najpiękniejszych i najbardziej autentycznych sposobów na wyrażenie sympatii. Jeśli on często reaguje na twój humor, nawet w sytuacjach, które dla innych mogłyby wydawać się zwyczajne, oznacza to, że naprawdę czerpie radość z twojego towarzystwa. Jego uśmiech i śmiech to coś więcej niż tylko reakcja. To dowód, że dostrzega w tobie coś wyjątkowego, co sprawia, że chce być blisko ciebie i cieszyć się każdą wspólną chwilą. Numer osiem. Mówi o swoich sukcesach, by zrobić na tobie wrażenie. Kiedy mężczyzna naprawdę czuje do ciebie coś więcej, bardzo często odczuwa potrzebę, by w delikatny, a czasem nawet nieświadomy sposób podkreślić swoje osiągnięcia. Może mimochodem wspomnieć o ostatnim awansie, opowiedzieć o trudnym projekcie, który zakończył się sukcesem, albo z entuzjazmem mówić o swojej pasji, w której osiągnął wysoki poziom. Nie oznacza to jednak, że chce się chwalić czy wywyższać. Jego intencją jest raczej pokazanie ci, kim jest i co go definiuje. W jego podświadomości kryje się pragnienie, byś dostrzegła, że jest ambitny, utalentowany i pełen determinacji. To jego sposób na zakomunikowanie. Spójrz, co mogę ci zaoferować i dlaczego warto mnie wybrać. Takie zachowanie wynika z głęboko zakorzenionych mechanizmów psychologicznych i ewolucyjnych. Od wieków mężczyźni byli oceniani przez pryzmat tego, co mogą zaoferować swojej partnerce i otoczeniu, czy potrafią zapewnić bezpieczeństwo, odnieść sukces, zadbać o byt i dobrostan bliskich. Dla wielu z nich ich osiągnięcia zawodowe, intelektualne czy nawet sportowe stają się integralną częścią ich tożsamości. To właśnie dlatego, gdy mężczyzna czuje coś poważnego do kobiety, pragnie podzielić się tym, co udało mu się osiągnąć, jakby podświadomie chciał udowodnić, że jest odpowiednim kandydatem na partnera. Jeśli przyjrzysz się bliżej, zauważysz, że kiedy mówi o swoich sukcesach, uważnie obserwuje twoją reakcję. Chce zobaczyć, czy jesteś pod wrażeniem, czy słuchasz z zainteresowaniem, czy może traktujesz to jako zwykłą rozmowę. Twoja aprobata ma dla niego ogromne znaczenie, bo to właśnie w twoich oczach chce uchodzić za kogoś wyjątkowego. Być może nawet nie zdaje sobie sprawy z tego, że stara się przed tobą zaprezentować w jak najlepszym świetle.
Ale jego podświadomość działa w ten sposób, by cię do siebie przyciągnąć. Ciekawym aspektem tego zachowania jest fakt, że nawet jeśli na co dzień mężczyzna nie jest skłonny do chwalenia się, w twoim towarzystwie może się to zmieniać. Być może nigdy nie mówił o swoich osiągnięciach w pracy, ale nagle przy tobie zaczyna wspominać o trudnych wyzwaniach, które udało mu się pokonać. Może zacząć mówić o swojej determinacji, sile charakteru, a nawet o tym, jak ciężko pracuje, by osiągnąć swoje cele. Wszystko to ma jeden cel. Chce, byś zobaczyła w nim człowieka wartościowego, kogoś, kogo warto podziwiać. Co więcej, nie chodzi tylko o sukcesy w kontekście kariery czy finansów. Może równie dobrze chcieć zaimponować ci swoją wiedzą, umiejętnościami manualnymi, kreatywnością czy zdolnością do radzenia sobie w trudnych sytuacjach. Jeśli opowiada ci o tym, jak naprawił samochód, jak szybko znalazł rozwiązanie skomplikowanego problemu, czy jak świetnie radzi sobie w określonej dziedzinie, to wszystko jest jego sposobem na zwrócenie twojej uwagi. Jego celem nie jest przechwalanie się, lecz subtelne pokazanie, że jest mężczyzną, który potrafi działać, odnosić sukcesy i być kimś, na kim można polegać. Gdy więc zauważysz, że regularnie wspomina o swoich dokonaniach, nie traktuj tego jako przejaw egoizmu czy próżności. Wręcz przeciwnie, to jasny sygnał, że zależy mu na twojej opinii i że chce, byś postrzegała go jako mężczyznę godnego uwagi. Jego pragnienie, by zrobić na tobie wrażenie, wynika z głębokiej potrzeby bycia docenionym i zauważonym. W jego oczach twoja aprobata jest cenniejsza niż jakakolwiek nagroda, a świadomość, że patrzysz na niego z podziwem, daje mu ogromną satysfakcję i motywację do dalszego działania. Numer dziewięć. W twojej obecności staje się niespokojny. Nawet najbardziej pewni siebie mężczyźni mogą nagle zacząć zachowywać się nerwowo, gdy znajdują się blisko kobiety, na której naprawdę im zależy. Możesz zauważyć, że jego zwykle płynna i pewna mowa nagle zaczyna się łamać, że czasem myli słowa albo unika dłuższego kontaktu wzrokowego, jakby obawiał się, że zdradzi swoje emocje. Czasem jego gesty stają się mniej kontrolowane, może nerwowo poprawiać ubranie, bawić się przedmiotami w dłoniach albo nieświadomie dotykać swojej twarzy. Choć z pozoru może to wyglądać jak brak pewności siebie, w rzeczywistości jest zupełnie odwrotnie. Jego niespokojne zachowanie wynika z tego, że bardzo chce zrobić na tobie dobre wrażenie i boi się, że powie coś nieodpowiedniego lub zachowa się w sposób, który sprawi, że straci w twoich oczach. Ta nerwowość nie jest wynikiem świadomego wyboru, ale raczej naturalną reakcją organizmu na silne emocje. Kiedy mężczyzna odczuwa prawdziwe zainteresowanie, jego ciało często zdradza go szybciej, niż umysł jest w stanie to kontrolować. Możesz zauważyć, że jego oddech staje się płytszy, dłonie mogą lekko drżeć, a serce bije szybciej. To wszystko oznaki, że jego organizm reaguje na twoją obecność z ekscytacją i lekkim stresem, ponieważ jesteś dla niego kimś wyjątkowym, a każda rozmowa z tobą nabiera dla niego większego znaczenia.
Co ciekawe, niektórzy mężczyźni starają się ukryć swoje zdenerwowanie, przyjmując zupełnie odwrotną strategię. Mogą zaczynać mówić więcej niż zwykle, rzucać żartami, próbować zachować luz i swobodę. Jednak nawet wtedy łatwo dostrzec oznaki niepewności. Może mówić szybciej niż zamierzał, zapominać, o czym przed chwilą rozmawialiście, albo zbyt często zmieniać temat. Wszystko to wynika z wewnętrznego napięcia, które odczuwa, gdy przebywa w twoim towarzystwie. Jego nerwowość świadczy o tym, że jesteś dla niego kimś więcej niż tylko znajomą. Gdybyś nie była ważna, nie przejmowałby się tym, jak wypada w twoich oczach. To właśnie dlatego nawet mężczyźni, którzy w innych sytuacjach są opanowani i pewni siebie, w twojej obecności mogą zachowywać się inaczej niż by chcieli. Ich ciało zdradza to, czego nie mówią wprost, że bardzo im zależy i że twoja opinia jest dla nich kluczowa. Zwróć uwagę na to, jak zmienia się jego zachowanie w różnych okolicznościach. Jeśli widzisz, że w towarzystwie innych osób jest swobodny, a przy tobie nagle zaczyna się lekko gubić, to bardzo wyraźny znak, że twoja obecność ma na niego szczególny wpływ. Jego niespokojne reakcje są dowodem na to, że nie jesteś mu obojętna, a każda rozmowa z tobą to dla niego coś więcej niż zwykła wymiana zdań. Numer dziesięć. Obserwuje cię, gdy myśli, że tego nie widzisz. Gdy mężczyzna czuje do ciebie silne przyciąganie, jego spojrzenie często zdradza więcej, niż byłby gotów przyznać słowami. Możesz zauważyć, że ukradkiem na ciebie spogląda, gdy myśli, że nie patrzysz, albo że jego wzrok odruchowo podąża za tobą, gdy przechodzisz obok. Czasami podczas rozmowy w większym gronie wydaje się skupiony na czymś innym, ale w rzeczywistości jego oczy co chwilę wracają do ciebie. Może obserwować, jak się śmiejesz, jak poruszasz rękami, jak odgarniasz włosy. Każdy twój gest przyciąga jego uwagę i zapisuje się w jego pamięci. Tego rodzaju spojrzenia są jednym z najbardziej instynktownych i niekontrolowanych sposobów wyrażania zainteresowania. Fascynacja twoją obecnością sprawia, że nieświadomie szuka cię wzrokiem, nawet jeśli nie zamierza tego robić. To podświadome zachowanie, które trudno ukryć. Im bardziej mu na tobie zależy, tym częściej przyłapiesz go na tym, że zerka w twoją stronę. Nawet jeśli szybko odwraca wzrok, gdy wasze spojrzenia się spotkają, fakt, że wcześniej przez dłuższą chwilę cię obserwował, mówi więcej niż słowa. Spojrzenie to jeden z najsilniejszych środków komunikacji niewerbalnej. Jeśli często łapiesz go na tym, że przygląda ci się z ukrycia, to znak, że wzbudzasz w nim silne emocje. Możliwe, że sam nie do końca zdaje sobie sprawę, jak często cię obserwuje. Robi to instynktownie, z czystej potrzeby bycia bliżej ciebie. Może też badać twoje reakcje, analizować, jak się zachowujesz, czy wydajesz się zainteresowana, czy jesteś szczęśliwa w danym momencie. Szczególnie znaczące są chwile, gdy wasze spojrzenia się spotykają. Jeśli szybko odwraca wzrok, to może oznaczać, że nie chce, byś zauważyła, jak bardzo przyciągasz jego uwagę. Jeśli jednak utrzymuje kontakt wzrokowy, choćby przez krótką chwilę, daje ci w ten sposób jasny sygnał. Czuje się przy tobie swobodnie i nie boi się pokazać swojego zainteresowania.
Takie subtelne oznaki są często bardziej wymowne niż jakiekolwiek słowa. Nawet jeśli stara się nie zdradzać swoich emocji, jego oczy mówią same za siebie.